W uroczystość Wszystkich Świętych Kościół karmi się tym słowem z Ewangelii Świętego Mateusza, błogosławieństwa, które Pan Jezus wypowiada z góry, kiedy zgromadził wokół siebie uczniów, wielkie rzesze tych, którzy spragnieni byli bliskości Pana Boga. To osiem błogosławieństw to nic innego jak wskazówka na to, jak osiągnąć szczęście, że to szczęście tak naprawdę tylko jest w Panu Bogu. Błogosławieni, tak jak my to słyszymy w tym tłumaczeniu, trafniej byłoby przetłumaczyć szczęśliwi. I bardzo pięknie ujął to w jednym ze swoich wierszy ksiądz Jan Twardowski właśnie na temat tych ośmiu błogosławieństw Pana Jezusa. On to porównuje do tego, jak Bóg w osobie swojego Syna Jezusa Chrystusa staje na górze i zachwyca się stworzeniem. Pan Bóg patrzy na nas pełen zachwytu. On widzi w nas swoje dzieło, tego człowieka, którego stworzył. To stworzenie, które okazało się być, jak w Księdze Rodzaju czytamy, było bardzo dobre. I z taką miłością i z takim zachwytem na człowieka patrzy Pan Bóg. Szatan przyszedł, aby te relacje zepsuć. I przede wszystkim uderzył w nas przez to, że pociągnął nas do grzechu pierworodnego. Przez to straciliśmy Królestwo Boże, straciliśmy niebo i łączność z Panem Bogiem. Ale Pan Bóg w dalszym ciągu na nas z taką miłością, z takim zachwytem patrzy. I dlatego właśnie w imię tej miłości i tego zachwytu posyła swojego Syna, aby otworzył nam bramy nieba. Pan Jezus przyszedł, aby nas odkupić i daje nam możliwość osiągnięcia życia wiecznego. Chodzi tylko o to, czy my chcemy to Królestwo Boże przyjąć. Bo szatan cały czas będzie zasiewał kłamstwem to nasze serce. Będzie nas zwodził, abyśmy się nie zwracali ku tej miłości, ku temu Bożemu zachwytowi nad nami. Dzisiaj usłyszymy pewnie wiele razy w telewizji i to, z czym księża walczą z racji dzisiejszego, dzisiejszej uroczystości, że błędem jest określanie dzisiejszego dnia, że jest to święto zmarłych. To nie jest święto zmarłych. Jutrzejszy dzień to dzień wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych, czyli tych, którzy należą do Chrystusa. Jutrzejszy dzień to dzień modlitw za zmarłych. A dzisiejszy dzień to uroczystość Wszystkich Świętych, czyli dzisiaj nasze serce, nasz umysł kierujemy ku niebu, Królestwo Boże, gdzie są święci.
I oczywiście nie kłóci się to wcale z tym, aby gromadzić się na cmentarzu. Tam, gdzie poodprowadzaliśmy tych, którzy już zakończyli swoją ziemską wędrówkę, tych, za których tęsknimy. Wcale się to nie kłóci. Dlatego, że chcemy właśnie, dzisiaj wspominając wszystkich zbawionych, wszystkich świętych, aby ci, którzy od nas odeszli, również należeli do grona zbawionych. Ba, żeby każdy z nas należał do grona zbawionych. Czyli żeby każdy z nas osiągnął niebo. I dlatego tych świętych przywołujemy. I bardzo pięknie, że te dwa dni, dzisiejszy i jutrzejszy i w ogóle cały listopadowy miesiąc, który w swoim nastroju tym bardziej pokazuje nam przemijalność tego świata, mogli właśnie zatroszczyć się o zbawienie. Kiedy chcemy doświadczyć tej przemijalności i kruchości naszego życia, ułomności, grzeszności, to rozpoczynając Wielki Post, kiedy przychodzimy do kościoła w Środę Popielcową, to przyjmując tę odrobinę popiołu na nasze głowy, słyszymy słowa: prochem jesteś i w proch się obrócisz. To jest nawiązanie do tych słów, które też słyszymy w czasie ceremonii pogrzebowej. Kiedy już na koniec tej ceremonii kapłan grudkę ziemi sypie na trumnę, wypowiada właśnie podobne słowa. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Z ziemi powstałeś i do ziemi wrócisz. Niektórzy sugerują tutaj, żeby popatrzeć nieco głębiej. Tu nie chodzi tylko o to, że przemijamy tutaj, ale żeby wspomnieć, kim naprawdę jesteśmy, skąd wyszliśmy i dokąd zmierzamy. Powstaliśmy z ziemi. Z jakiej ziemi? Z rajskiej ziemi. Tam w raju Pan Bóg powołał nas do życia jako stworzenia. I wyszliśmy z tej rajskiej ziemi, z pełnej szczęśliwości do tej wykrzywionej przez grzech pierworodny rzeczywistości. Ale Jezus Chrystus chce, żebyśmy również wrócili do tej ziemi, skąd wyszliśmy. Powstaliśmy z tamtej ziemi i do tamtej ziemi mamy wrócić, czyli mamy wrócić do raju. To jest nasze dążenie, to jest nasze podążanie do Królestwa Bożego. I warto zobaczyć siebie w tym obrazie, jakim widzi nas sam Pan Bóg, pełen zachwytu, po to, żebyśmy do Niego się zwracali, po to, żebyśmy odkrywali to, jak bardzo jesteśmy dla Niego ważni. I o tym jest ta dzisiejsza uroczystość. Miałem cztery lata, kiedy mój ojciec zginął w wypadku samochodowym i jako kilkuletni chłopiec, kiedy przychodziliśmy na grób, to pamiętam to gdzieś za mgłą, ale jest to bardzo żywe przez wspomnienia moich bliskich, że kiedy moja siostra za pierwszą wypłatę, którą zarobiła, kupiła mi rowerek, to gdy poszliśmy na cmentarz, to ja patyczkiem wygrzebałem dziurę w ziemi i do tej dziury krzyczałem tam do taty, że Ela kupiła mi rowerek. Oczywiście w tej dziecięcej wyobraźni, mając świadomość, że tam ojciec został złożony w tym grobie, no to ta dziurka i ten głos wrócony tam do mogiły, do grobu, żeby ojciec usłyszał. Ale oczywiście to jest spojrzenie dziecięce. A potem człowiek w swojej wierze dojrzewa i wie, że ten grób to jest tylko proch. To bardzo symboliczne i piękne było moje wołanie tam do tej dziurki. Ale ono wyrażało coś więcej. To jest wołanie do tej rzeczywistości, gdzie nie ma cierpienia, gdzie nie ma śmierci, gdzie jest pełna szczęśliwość, do której zaprasza nas Jezus Chrystus. I do tego mamy w czasie naszej ziemskiej wędrówki dojrzewać. I do tego nam pomaga dzisiejsza uroczystość. Uroczystość Wszystkich Świętych. Właśnie dojrzewać do tej świadomości, co nam oferuje Jezus Chrystus ze swojej miłości. Niektórzy niestety pozostają w takim dziecięcym spojrzeniu i tylko są wpatrzeni właśnie w ten świat ziemski. Dajmy się porwać, przywołując całe grono zbawionych, tych, którzy są w niebie, i pamiętając w swojej trosce o zmarłych, aby dostąpili tego szczęścia i dołączyli do grona zbawionych. Sami również. W imię tej dzisiejszej uroczystości pamiętajmy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy.